Nie myślę już o nim, o nim nie, to wcale nie boli, boli, bez ciebie mam lepszy dzień. Nie myślę już o nim, o nim, o nim, to wcale nie boli, boli, boli. W głowie mam myśli złe, powiedz, że już nie wrócisz więcej, nie, nie rób scen, polałam gorzkie wino, biorę wszystko na wynos, lepiej delektuję się chwilą, lepiej zostaw awizo, nie kryj się gadkami, wiem, że to sprawdza, masz tylko jedną szansę, szansę jak Snapchat, potem Instagram, zostawić lajka, tak jak każdej innej narka. Mam cię już za długo, powiedz, ile możesz kłamać. Moje serce jest kruche, tak jak porcelana. Gorzki dla mnie byłeś, teraz słodka nawet kawa. Twoje puste słowa nic nie znaczą, może spadać. Nie myślę już o nim, o nim, o nim, nie, to wcale nie boli. Boli, bez ciebie mam lepszy dzień, nie myślę już o nim, o nim, o nim, nie, to wcale nie boli, boli, boli.